Jest bez szans.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania, bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Tak jak nowa szklanka żywca dopełnia smaku, tak i ty dopełnij marzeń. Baw się słowem i wygrywaj. Codziennie iPad Air, a co tydzień 10 tysięcy złotych na żywiec.com.pl.
Trzeci decydujący set przed nami. Hala Ahoy Rotterdam pusta, no późna pora, jutro dzień pracy. Julien Benneteau, Jerzy Janowicz w secie drugim. Wyraźna dominacja Janowicza, 15 kończących piłek, 10 niewymuszonych błędów, 8-6 wygląda ta relacja dla Francuza Benneteau, a więc wygląda to dobrze z obu stron. Więcej winnersów niż kończących piłek. Janowicz wygrywa punkty przy drugich serwisach Benneteau. To też była jedna z takich węzłowych spraw w tym drugim secie. 37% piłek przy drugich serwisach Francuza wygrywa Polak. Choć ciągle procent pierwszego podania niezadowalający u Janowicza w drugim secie, tylko 59%.
Love 15. Thank you, sir.
Ja przypomnę, że do drugiej rundy awansowali Gulbis, Tursunow, przepraszam, Dimitrow, Cilic i Sisling.
Love 30.
Net. First service. 15-30.
W turnieju w Rotterdamie gra także Monfils. Monfils, zwycięzca turnieju w Montpellier. Wygrał z Gasquetem w finale. Z Del Potro w pierwszej rundzie gra Monfils, a więc ciężka przeprawa. Także dla Del Potro zagrać z Monfilsem w pierwszej rundzie. A zwycięzcę tego meczu czeka Paul-Henri Mathieu.
40-30.
Znowu grany lekko, technicznie, plasowana piłka.
15-40.
Zobaczmy. O! Bardzo precyzyjnie. Taka wrzutka poza zasięgiem Francuza. I uwaga, bo mamy 15:40. Ważny moment. Wydaje się, jakby Janowicz miał więcej sił.
30-40.
Tak, może teraz się uda.
Tak, świetnie, znakomicie. I kolejny raz idealnie zagrany ten drop shot przez Jerzego Janowicza.
Janowicz leads 2-1.
I mamy przełamanie w decydującym secie.
Leads 5 games to 3.
Szymanik zadowolony, kiwa głową. On tu jest też z naszymi deblistami. Fürstenberg, Matkowski są już w drugiej rundzie. Kubot niestety wspólnie z Lindstedtem przegrali wczoraj z Benneteau, Roger Vasselin z tą parą. To była taka mała niespodzianka w rozstawieniu z numerem drugim. Kubot Lindstedt. Teoretycznie Fürstenberg, Matkowski mają zagrać z Iwanem Dodigiem i Marcelo Melo. No.
15 love.
Ach.
Is this side, is not in side. After the single. This part is not covered.
Tak. Ładna reakcja.
Yeah, sure. It's in the this part after the single stick is not counted. You hit this part.
Zaraz, zaraz, zaraz. Piłka powinna być dla Janowicza. Ona wróciła na kort, to nieważne, że była poza tym. Powinna być dla Janowicza ta piłka, mi się wydaje. Zobaczmy jeszcze raz tą sytuację. Niezwykła sytuacja, wróciła, ona leciała na aut, ale dotknęła siatki. Chyba poprosi superwajzera. I słusznie. Zobaczmy.
Il a dit que la balle n'a pas touché ici. Il a touché dedans. Ça y est, je vais lui confirmer. Non, parce qu'il a dit non, la balle, il va.
Jest pan superwajzor turnieju. Czy ta piłka...
Touch it here. Yeah, and you lose the point. Yes. Yeah, I saw. Yeah, I saw it.
Aha, że piłka dotknęła tej części siatki, która jest za tym kijkiem, powiedzmy, to nazwę kijkiem. O! To pierwsze słyszę. Wydawało mi się, że jeżeli piłka wróci na kort, powinien być punkt dla Janowicza, ale słusznie, że Jerzy nie wdaje się w dyskusję z superwizorem. Sytuacja jest bardzo dobra dla niego, a taki incydent czasami zmienia oblicze meczu. To mądre, że nie wdaje się w żadne dyskusje. Grać swoje. Po 15.
15 all.
Tak, nie wyprowadziło go to z równowagi.
15-30.
No i 2 punkty od wygranej. Jerzy. Jerzy Janowicz blisko wygranej swojego pierwszego meczu w Rotterdamie w zeszłym roku. Przegrał z Hanescu w pierwszej rundzie.
30 all.
Benneteau walczy o życie teraz. Każdy punkt jest dla niego bezcenny. Ciągle 2 punkty od meczu Jerzy. Aj, aj. Tak, miał szansę,
14-30.
aby mieć pierwszego meczbola.
Yeah, Benneteau.
No i 5-4. Mam nadzieję, że po raz ostatni panowie siadają na stołku. Ja przypomnę, jutro nie dajemy transmisji z Rotterdamu. Jeśli, a mam nadzieję, że Janowicz wygra ten mecz. Kolejna runda, druga runda w czwartek. Albo Tommy Haas, albo Fernando Verdasco będzie rywalem Jerzego.
Bardzo intensywny plan gier dla Jerzego Janowicza. Mówiłem już wcześniej, po Rotterdamie Marsylia, potem tydzień przerwy, Dubaj, potem Indian Wells, Miami i Puchar Davisa z Chorwacją w Polsce. No i teraz Jerzy. 5-4 i serwis. Tak, świetny drop shot, znakomity.
15 love.
O, zobacz.
Wait, please.
Tak, 5 kończących piłek. Jednego dropshota miał Benneteau w pierwszym secie.